Sie dowiedzioł, że jego baba zdradzŏ go z Ryśkiym. Wziōn se dziyń wolnego, wlŏz do szafy i czekŏ. Puk, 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 włazi Rysiek. Patrzy sie przez ta szparka. Kurde, jaki fajny chop, jaki taki wysoki, taki przystojny, ô, szpakowaty. Zaczli sie seblykać. Ôn seblyk tyn swōj szakiet, ta koszula. Jakie bicepsy, jaki fajny chop. Nagle sie zaczła ta jego baba seblykać. Seblykła ta jakla, potym seblykła ta bluzka, ta halka. Ô kurde, jak sie to wszysko zatrzōnsło. Normalnie. Potym seblykła ta gōra, jak to spadło normalnie. Kurde, już niy umioł w tym tego, a tyn chop taki fajny. Jak ôna seblykła tyn dōł, kurde, se pōmyśloł, jaki wstyd przed Ryśkiym. Przyszoł chop z roboty do dōm trocha wcześnij, patrzy sie, a jego baba cało nago leży w łōżku. „A ty co, babo, w połednie robisz cało nago w łōżku?” „No wiysz, chopeczku, jŏ sie tak źle czuja, jŏ je tako choro, głowa mie boli.” „Wiysz co, no to jŏ ci dōm szlafrok z szafy.” „Ino niy z szafy, niy z szafy, bo tam straszy.” „A dōm ci szlafrok.” Ôtwiyrŏ szafa, patrzy sie, a tam sōmsiŏd. „Franek, tego bych sie po ciebie niy spodziywoł. Tego bych sie niy spodziywoł, że moja baba tako choro, a ty jōm jeszcze straszysz?” Cudzy chop leży z babōm w łōżku, nagle nerwowe ôtwiyranie zamka. A ta baba do tego kochanka: „Pierōń, gibko sie chowej do szafy i sie nawet niy ôdzywej.” Włazi tyn chop do izby i do baby gŏdŏ: „Suchej, no gibko sie ôblykej, bo tam na dole już je pożar, już chyba na drugim piyntrze je, widzisz, tyn dym leci. Normalnie gibko ino bier take nojpotrzebniyjsze rzeczy i idymy.” I już sie tam zbiyrajōm, a z tyj szafy tam głos taki: „Halo, meble, ratujcie meble!” W restauracyji siedzi sie takŏ para, bardzo elegancko ôbleczōnŏ. Nagle przyłazi takŏ babka, kurde, fajnŏ laska. I coś szepcze tymu facetowi do ucha. Poszła, a ta żōna: „Słuchaj, a fto to jest?” „No, to jest moja kochanka.” „No niy. Toś już przegiōł na całego. Już gorzij niy mōg zrobić. Wiysz co? Ôd jutra pisza papiery rozwodowe. Dobra, ale to sie musisz pożegnać z jachtym, apartamyntym, drogim samochodym, z piniōndzami w ôgōle.” Nagle przyłazi taki facet z takōm tyż fajnōm babkōm i tak se kiwli z daleka.
Ta sie pytŏ: „A fto to je?” „No to je mōj kolega z kochankōm”. Ta żōna sie przyglōndŏ tak, gŏdŏ: „Wiysz co, gŏdej, co chcesz, ale ta nasza je dużo fajniejszŏ”. W łōżku leżōm baba i z cudzym chopym. Nagle ôtwiyranie zamka. Baba gŏdŏ: „Wiysz co, kurde, mōj chop wcześnij wrōcił. Właź gibko do szafy, zamykej i ani niy dychej, sie niy ôdzywej, zamknij sie tam”. No i chop prziszoł, poseblykoł sie, wlŏz do łōżka, do tyj baby. Po jakijś chwili zasnōł, a tyn chop w tyj szafie se myśli: „Skoro ôn śpi, to sie tak wyleza”, ôblyk se kożuch z tyj szafy, wyłazi: „Ale tyn sie ôcknōł. A tyś fto?” „Jŏ je molym”. „No a tyn kożuch?” „No tyn kożuch zjym po drōdze”.